Czołem zwierzaki, witamy w kolejnym odcinku Portala 2. Dawno nas nie było, co? Raptem byliśmy tydzień temu i 2 tygodnie temu.
No.
Dobra. W każdym razie kolejna mapka z cyklu Chicken Test. Znowu jest ze mną Kemot, oczywiście jak zwykle.
Jej, grubasek w akcji. Pomyliły mi się klawisze.
No, grubasek, grubasek. Kurdupelek w akcji.
No dobra.
<clears throat> Mapka kolejna właśnie, jak mówiłam już, z Chicken Test i jesteśmy przerażeni tym, co widzimy, aczkolwiek ostatnio też byliśmy przerażeni i jakimś cudem nam coś z tego wyszło, więc nie zupełnie o to chodziło, mam wrażenie.
<laughs> No trochę, ale myślałem, że wyjdzie. Oj, czemu się zepsułaś?
Bo ja ją puściłam, żeby leciała sobie w nieskończoność. Ale się chyba i tak zaklinowała.
No nie chcę latać. No, to ja to mam tam wrzucić? Dobra.
Być może tak, tylko
Wiesz, co ci powiem?
w jaki sposób skłonić ją do tego, żeby działała tak, jak my chcemy? Bo ona ma fruwać chyba, nie?
Ona ma przelecieć przez to i wlecieć tam. Uhuhu, tam jest ściana. Czyli... No to trzeba jakoś tak zrobić, żeby ona się rozpędziła na tej rynnie nieszczęsnej.
A jak ona ma się rozpędzić na tej rynnie, ja się pytam.
Tak, bzium, bzium. Ło! Cicho, bo przez głupotę coś odkryłem.
Tak, i czekaj. <clears throat> Łap kulkę, która...
Dobra. I co dalej?
Masz kulkę?
Tak. Aha, to ty musisz mi portale zrobić.
Dobra, tak.
Ja tam muszę wlecieć. Au.
A co ty robisz? Leć! Leć, rozpędź się.
Bo musisz mi portale zmienić.
Wiem, wiem, wiem. Spokojnie. Nie przejmuj się. Ja sobie chwilę pomyślę.
Jezus Maria, moje oczy.
Jej!
Dobra, udało ci się. I to wszystko?
I'm so clever. Nie, jeszcze chyba musimy ciebie wydobyć. Poczekaj.
Ja się sam wydobędę.
Jeżeli się sam wydobędziesz, to okej. Tu jest kolejna sala! Nie chcę cię zmartwić.
A, no to było zbyt proste. Dobra, wskakujmy. Idziesz ty.
O, o.
O mamo. Serio?
Jesus Christ!
Ojej. O matko, taki...
Chyba musi omijać te pomarańczowe miejsca. Tak?
Tylko ja tam nie widzę tego za specjalnie. Czekaj, jak ty tym operujesz?
No staje i to się przechyla, nie?
Ale tam z tyłu są jeszcze inne, nie? To też na coś działa? Aha, nie.
Nie wiem.
Dobra, tylko te dwa.
Tak.
Aha, czyli nie. Ty musisz doprowadzić do pomarańczowego mniej więcej tam. Czyli wejść chyba musisz.
Ale jeśli doprowadzę do pomarańczowego, to on spadnie chyba.
No. I teraz schodzisz.
Ty stawaj, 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 stawaj! Ty musisz wcześniej stanąć, wiesz? Tak. Lecisz, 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 lecisz w dół.
I teraz ty zejdź chyba. O.
Tak.
Tylko ona nie może spaść też, nie? Tutaj.
Tutaj ma blokadę, więc teraz zejdź ty.
Ale a dalej ma blokadę też tu?
Tutaj ma trochę blokad, wiesz?
No, halo?
No rozpędź się, misiu. Dobra. Teraz... Nie tak, przepraszam.
Nie.
Ty musisz stanąć.
Zejdź.
Nie, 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 nie.
No, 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 no. <laughs> Nie, nie, nie. No.
Damn it! Tak daleko byliśmy.
Gdzie ona w ogóle ma dolecieć? Tu? Do tego białego?
No chyba tak.
Ja pierniczę, ty chyba żartujesz.
Ej, kemot!
Wybacz. Dobra. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie! Dobra. Teraz ty zejdź. Bo ty przechylasz w prawo, a ja przechylam w tamtą stronę. Widzisz?
Mhm.
W prawo, w prawo, w prawo, tak, w prawo, w prawo. Nie, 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 nie.
Dobrze.
No, dobra, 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 dobra.
Leć tam. Nie, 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 nie. Poczekaj.
Stoi, stoi, dobra.
I co teraz?
Więc teraz tak.
Ja się nie mogę ruszyć, bo wtedy ona poleci w lewo. Czyli totalnie mój ruch odpada. Ty musisz coś zrobić.
O.
Tak.
Myślałam, że stoję na tym.
I teraz co? Puszczasz. Ona musi tam wlecieć. No, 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 no. Okej. Leć, leć, leć. I do środka.
Nie, nie, nie.
Dobra, tam niech se będzie. Ty... Nie, ja muszę zejść.
Zejdź, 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 zejdź. No zejdź, róż zad.
Jest.
Oh yeah.
Jest. I teraz co?
Gdzie ona spadła? Jest u ciebie.
O, tu mam ją.
Dawaj ją.
Bierz to.
I że się wracamy?
I teraz musisz ty dotrzeć do mnie.
How?
Nie tak? Czekaj, czekaj.
A ja mogę w to wejść? Nie.
Teraz. Teraz powinieneś mieć otwarte.
O. No.
Więc chodź tutaj.
To chyba jeszcze nie koniec. No.
O matko.
Ale fajne to było. Czegoś takiego jeszcze nie było w portalu.
Nie, jeszcze nie było, ale to jest też przerażające na swój sposób. Dobra, o co tu chodzi?
O Jezu. Znowu się ktoś będzie turlać. To może ty tym razem.
Oho. Jak miło.
Tylko o co tu chodzi?
Tu trzeba kulkę spuścić na tę rynienkę, którą utworzyłam stając tutaj, widzisz?
Mhm.
Trzeba kulkę zrzucić.
Dobra. Nie. Cholero. Do środka. Ale to ja tam muszę z nią być w takim bądź razie.
Tak, ty z nią musisz być na górze.
Tylko jak?
Więc ty sobie...
Ja tam... Czekaj, weź zejdź z tego najpierw. I musisz... No spróbuj.
Czekaj, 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 czekaj. Bo o co chodzi z tym?
Ty musisz na tym stanąć po prostu i za chwilę będziemy myśleć. Musisz mnie tam wystrzelić.
Tak, tak, ale mi chodzi... Bo gdzie ty masz pofrunąć, ja się pytam.
Do góry tam. Tam jest wyjście.
A, czyli ja mam potem tutaj ci postawić portal.
Ale to poczekaj. Nie, nie, nie. Ty musisz mi zrobić te portale, żebyś mogła im potem je swobodnie przenieść.
Dobra, pobierz kulę.
Zastąp moje twoimi.
A, ale, aha, bo...
Bo musisz potem je przenieść.
Dobra, to ja tu. I ty sobie postaw w takim wypadku portal 1.
Gdzie?
Tu. Na przykład. I potem sobie ten...
Ale ja nie zrobię, bo ja z kulą, ale ty musisz to zrobić.
Aha, ty z kulą lecisz, no to... <sighs>
Poradzisz sobie.
Czekaj, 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 sekundka. Suń się, grubasie. Suń się, grubasie.
Nie wskoczysz.
Co to jest takie... Nie, nie zgadzam się na to.
Jesteś za wysoka.
Ale w takim wypadku... Bo w takim wypadku, jeżeli ja mam ci później ustawić portal tak, żebyś ty latał, to ty musisz mieć najpierw portale tu i tu twoje. Ja ci zmieniam portal. Ty latasz, latasz, latasz. Ja ci zmieniam ten portal i ty wyfruwasz tędy. A ty sobie skacz, tak? A. 3, 2, 1, skok! Proszę.
Oj. Ała, czemu?
Z łaski swojej mieść się.
Ale ja nic nie robię.
Kubasie.
Już lepiej to zmień, bo za chwilę się nie zmieszczę. No dobra.
Gdzie dotarłeś? Co zrobiłeś?
To chyba nie to wejście, to drugie chyba musiało być. Bo tu jest wyjście.
No to złaź. To ja po prostu tu ustawię. Ty sobie zmień tam na niebieski.
Poczekaj, bo się <laughs> nie rozeznałem się w sytuacji. Wybacz.
<laughs> Odłóż kuleczkę, tu sobie zmień, tak.
Aha.
<clears throat> 3, 2, 1, jump. Tak.
Ała, no kuźde, zmieść tą grubą dupę.
Schudnij. <laughs> Najwyższy czas schudnąć. Za dużo.
Za dużo tej czekolady przed nagraniem.
Tak. Zdecydowanie za dużo tej czekolady.
Dobra.
Ojej, jesteś. Jest kulka.
I co teraz? Mam stąd zejść?
No chyba tak. Tylko w takim wypadku...
Aha, wyjście się otwarło.
<laughs> Będziesz teraz <laughs> na piechotę szedł.
Czekaj.
Jeżeli ty chcesz mieć... Właśnie.
I teraz dostań mnie do góry i za chwilę ja cię wydostanę. Dobra.
I właściwie tak jedyne co musisz zrobić, to mi postawić dwa portale. Obojętne... Gdzie tak naprawdę? Chyba.
Tylko tu nie wskoczysz, tu.
No.
Oj.
Come on. Ale tak portale ustaw, żebym ja mogła wejść gdzieś, nie?
A poczekaj, tu jest portal, nie? Jeszcze?
Tak jest miejsce na portal. Ja muszę się rozeznać. Oj. Nie do końca o to mi chodziło.
Mhm.
Ja muszę najpierw się rozeznać, o co chodzi tam. Aha, tak.
W sensie... Oj, to nie koniec jeszcze.
I mnie...
Jezu, to jest naprawdę rozbudowana mapa.
Ja jestem tu na górze w takim razie.
Aha, bo ty tu możesz wejść.
Tak, mogę wejść. Co prawda jest to trudne, ale mogę. I...
Kto wdusi nam przycisk?
Święty Mikołaj.
Dobra.
I tam jest tylko przejście dalej, tam nie ma niczego do uruchomienia.
No tu są, ale tu jest...
Co?
Ale to jest banalne. Na dół. Tam idź.
No idę na dół.
I wchodź.
Cześć.
No, tak też sądziłam, dlatego pytałam.
Tylko to jeszcze nie wszystko tutaj.
Fajnie, że nie wszystko. Co się zrobiło?
Otwarło się. Tylko...
Ty musisz kulkę chyba przenieść.
Czekaj, bo mi się schody nade mną otwierają.
O matko, ale tu jest dużo przycisków.
O ja pierdolę.
Nie!
O Jezu. Czy ty mnie widzisz?
Więc...
Ale fajne, jej.
O!
A gdzie kulka wylatuje?
No my musimy ją najpierw naprowadzić, wiesz?
Najpierw gdzie ona wylatuje?
Tędy. Właśnie zrobiła chlub.
Gdzie zaczęła? Oznacz mi.
W tym miejscu ona leciała.
Aha, tędy.
Tylko to musisz na górze nacisnąć. Tutaj podejrzewam.
No ja wiem. Dobra, leci tu, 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 tam, tam.
Okej, tutaj. Tu, tu, tu.
Czy to wszystko?
Tu jest ustawione. Teoretycznie tak, to teraz uruchom kulkę. Lecisz, mała, lecisz. Pokaż, na co cię stać. Nie utknij nigdzie.
Ale nie jeden raz. Nie, nie utknie. Aha, tam jest.
Jesteś mała zołzo. Oh joy.
I co teraz?
You did an excellent job placing the edgeless safety tube in the receptacle.
Wyjście. Chodź po schodkach w dół.
To celebrate, I have a surprise for you. Begin juggling test in 3, 2, 1.
Wow, ale fajne!
Tak, GLaDOS żonglująca na naszą cześć.
Słodkie!
Dobra, dobra, chodź. O! Uff.
Słodziutkie.
<laughs>
Z wrażenia
Udało się.
ci pomacham, a chciałem urwać ci głowę.
No popatrz. Chciałeś mi urwać głowę, na początek mi pomachałeś.
No.
Dup. Ale generalnie rzecz biorąc, udało się.
<laughs> Poszło przyzwoicie, jak zwykle. Znaczy już można powiedzieć, że jak zwykle było. 3 odcinki pod rząd, tak zgrabnie, to już można powiedzieć, że jak zwykle.
Ta. Po prostu przerwa nas nie pozbawiła całkowicie naszych zdolności umysłowych, także jest gites. Ale mapka jest przerażająca, jak się na nią spojrzy pierwszy raz. Na szczęście wszystko jest logiczne, bardzo logiczne, także... Uff. <laughs>
Kto wygra?
O, a miałam nadzieję na trzecie zwycięstwo pod rząd.
<laughs> W końcu ja. No, drugie.
Trzecie, bo trzy razy łącznie się bawiliśmy w to. Za pierwszym razem.
Ja myślałem, że dwa.
Trzy razy. Ty gdzie zaglądasz?
A to jest fajny wiatrak.
No widzisz?
No.
Na swoje miejsce stań, grubasie.
Dostaję.
No. Także na dzisiaj koniec. Dziękujemy za uwagę.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Hejo.